Z tej strony Olgierd, a to jest pierwszy odcinek z gry Brawl Stars. Mieliśmy już odcinki, ale teraz będzie to od prawie zera pucharków. Wcześniej było to nawet 6500 pucharków, więc teraz zaczniemy sobie od początku. Mam tylko Shelly, Nitę, Colta i Rose. Zaczniemy sobie Shelly. Najpierw starcie solo, potem duo, a potem klejnociki. Atakujemy skrzynkę. Shelly jest bardzo mocną postacią na blisko, bo jeszcze wam jej nie pokazywałem, ona jest początkowa, tak? Mam nadzieję, że każdy rozumie, a niektórzy mogą nie rozumieć, ale wszystko się wyjaśni. Spoko. On jest spoko. Nie, jeszcze się uleczył. Ten Poco jest bardzo fajny. Ja go miałem, ale już nie mam. Dobra, ubiłem go. Lecimy po kolejnych zawodników i po skrzyneczki. Rozwalamy skrzyneczkę. A gdy ją rozwalimy, pójdziemy na innych przeciwników. Tu jest. Ona ze mną nie wygra? Nie, no spokojnie. Tak myślałem, że tak właśnie to pójdzie. Teraz sobie ucieknę, bo ona ma więcej i może mnie ubić szybko. Ale też ona jest na blisko, więc mam na niej przewagę. Tutaj jest Poco, którego zaraz ubijemy. O nie. Colt. Dobra, nic, nic, nic. Nic, spokojnie. Dobra, mamy Colta. I jeszcze Rose została. Ale Rose bardzo łatwo ubijemy. O, tutaj się ujawniło. Na razie ją będę obijał. O, dobra, mam ją.
Dobra. Tak myślałem. Bardzo łatwo poradziliśmy sobie z Rose'ą. Dobra. Też podwoiła nam żetony, więc mamy ich bardzo dużo. Widzimy się w kolejnej. Dobra, jest już rozgrywka. No i gramy tym razem duo. Koło nas stoi Nita, a my poradzimy sobie z zadaniem bardzo łatwo. Ta Nita zaraz nas ubije, ale dam radę, dobra. Większa ekscytacja tym, że noob nas ubije. Bo miałem tyle pucharków. Ja żałuję, bo już do tego konta nie wrócę. O, ona. I co ja teraz zrobię z takimi słabymi postaciami? Nie. Zbieraj to i uciekaj jak najszybciej. Dobra, mam 5% szans na wrócenie. Dobra, mam więcej. Dobra. Colt. I on jest na większym poziomie od nas. Miałem tylko dwa. Dlaczego? A no. Dobra, już wiem. Nie wiem, czy ta rozgrywka pójdzie tak fajnie, jak mi się wydawało. Ale spróbujemy. Ja już wracam. I rozwalam Shelly i mur. Tak, niech ta Nita zginie. I ten Barley też. I żeby niedźwiedź mnie nie ubił. Nie. Nie. A byłoby tak pięknie. Dobra. 4 pucharki nie jest najgorzej. Widzimy się w kolejnej rozgrywce. Albo czekajcie. Mamy jeszcze piłkę do odblokowania. Odblokujmy sobie piłkę i zagrajmy w piłkę. Zagramy sobie Rose'ą, żeby wbić na nią kolejną rangę.
I mi jeszcze pokazuje. Ja już umiem grać w piłkę, spoko.
Oh, bother.
Podaj. Jestem dobry. Daję piłkę, jeszcze nie szybciej.
Leave me alone. I'm wilting.
Weźcie, przestańcie te komunikaty. Dobra, już spoko.
Pedals to the metal. I
Poradzimy sobie. Dynamike'a rozwalamy.
ready for composting.
No i strzelamy. Tylko stąd, a nie stamtąd. Dobra. Z ulta strzeliliśmy pięknie.
Hello, hello, hello.
Mamy tutaj Tika i Szelkę i Dynamike'a i Rose i wszystkich tu mamy. Jest! Rozgrywka zakończona, ale super.
You pro girl. Hello, hello, hello.
Teraz zagramy się w zbiory klejnotów. Ale tym razem będzie to Nita. Ulepszymy sobie ją. No i oczywiście grajmy. Lecimy po klejnoty. Tutaj jest Bull z Rosą, którzy mają z Nitą naprawdę bardzo duże szanse. Lecz gdy postawię niedźwiadka, będzie mnie bronił, tak? Więc ona ma jeden plus tego niedźwiadka. Ale nie wiem, czy to nie będzie moja pierwsza przegrana. Znaczy postawię sobie niedźwiadka przez siebie i idziemy. Dobra, dawaj niedźwiedź. Szkoda, że nie mam gwiezdnej mocy. Bo bym dostał 500 życia, jakby misiek atakował. A jakbym ja atakował, to by misiek dostał 500 życia. To jest bardzo ta super moc do Nity przydatna. Ale to jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz.
Nie wiem, czy mamy jeszcze jakąś szansę na wygranie, ale spróbujmy. Oni teraz będą uciekać. Dobra, zostańmy przy diamentach. I brońmy się. Nie, ty się broń też. Nie, mają. Wygrają. Nie. Nie. Tylko nie to. Bogdan, czy jak ty tam masz? Chodź tu. Nie. Tylko nie to. No dobra. To by było na koniec odcinka. To by było na koniec tego odcinka. Jak odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i pa pa.